Zauważyliście, że coraz więcej osób nabiera dystansu do mediów społecznościowych? Być może to kwestia ich szkodliwości pod różnymi względami, a może dlatego, że zaczynają robić się przewidywalne. Zatem czy dla tych znanych serwisów istnieje jakaś alternatywa? Być może słyszeliście już o BeReal. Ta aplikacja aktualnie zdobywa pierwsze miejsca w rankingach w różnych sklepach z aplikacjami na różnych platformach, także w Polsce, więc to chyba coś znaczy. Zadajmy sobie jednak pytanie, czym różni się BeReal od typowych portali społecznościowych? Prawie wszystkim. Zacznijmy od tego, że na BeReal można wstawić jeden post dziennie. Składa się on z dwóch zdjęć wykonanych jednocześnie tylnym i przednim obiektywem smartfona oraz ewentualnie krótkiego opisu. Co więcej, taki post powinniśmy opublikować w przeciągu 2 minut od otrzymania powiadomienia, które przychodzi do nas w najmniej spodziewanym momencie w ciągu dnia. Oczywiście zdjęcie można opublikować również później, ale wtedy użytkownicy otrzymają plakietkę o publikacji z opóźnieniem. W przeciwieństwie do innych aplikacji, strona główna wyświetla zdjęcia tylko naszych znajomych dodanych z kontaktów. Dodatkowo nie zobaczymy tam żadnego posta, dopóki sami tego dnia nie dodamy swojego. Natomiast jest również druga zakładka Odkrywaj i tam zobaczycie posty innych ludzi. Natomiast pytanie jest tylko takie, czy zależy nam w ogóle na tym, żeby zobaczyć, co obca osoba w danym momencie robi. Mówiłem, że apka się różni od zwykłych socjali. Lećmy dalej. To, co widzimy tam, nie jest zależne od żadnych skomplikowanych algorytmów polecających treści. Sam BeReal w tym momencie nie ma także żadnych reklam, subskrypcji, postów sponsorowanych, ani nawet możliwości pisania wiadomości prywatnych. Sami twórcy trzymają się na tyle idei autentyczności i minimalizmu, że nawet nie ma opcji nakładania filtrów na zdjęcia. Także wasze niedoskonałości po prostu będą widoczne. Dzięki temu treści w aplikacji mają szansę być rzeczywiście bardziej autentyczne, gdyż po prostu w założeniu wysyłają powiadomienia o zrobieniu zdjęcia i nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy to zrobią. Dzięki tym ograniczeniom nie ma mowy o wcześniejszym planowaniu sesji zdjęciowej czy też szczególnych wydarzeń, którymi chcielibyśmy pochwalić się przed znajomymi. Dlatego też większość zdjęć, jaka trafia na BeReal, przedstawia codzienne sytuacje, których normalnie ani my, ani nasi znajomi by nie udostępniali. Na początku jest to ciekawe, gdyż możemy zobaczyć rzeczy i sytuacje z cudzego życia, których na innych social mediach Po prostu by nie udostępnili. Niemniej jednak są to treści, do których ciężko się jakkolwiek odnieść w inny sposób niż zwykłą reakcją czy też krótkim komentarzem. Teraz przejdźmy do najważniejszego. Dlaczego ta aplikacja ma małe szanse przebicia się wśród innych? Instagram, Facebook i inni giganci chcą, abyśmy spędzali jak najwięcej czasu na platformie, dając nam zastrzyk dopaminy, przy okazji pakując w to masę reklam, bo przecież na czymś trzeba zarobić. Jednak w BeReal jest nieco inaczej. Spędzamy tam maksymalnie kilkanaście minut na szybki przegląd tego, co robią nasi znajomi, i to właśnie kwestia, przez którą ta aplikacja może dosłownie szybko się skończyć. W takim razie, dla kogo w ogóle jest BeReal? Sztuczność na wielu platformach przejawia się głównie za sprawą samych użytkowników. Zazwyczaj publikujemy na nich tylko najlepsze fragmenty swojego życia, jednocześnie próbując sprawić wrażenie, że wszystko to jest naszą codziennością. Oczywiście w tym wszystkim brakuje tych najgorszych, a nawet przeciętnych momentów, które stanowią przecież również istotną część życia każdego z nas. Zatem finalnie na tych portalach widzimy tylko specjalnie wyselekcjonowane wydarzenia bez pełnego tła, niezbędnego do zachowania autentyczności. Dotyczy to zarówno naszych znajomych, idoli, celebrytów czy też firm. Typowe media społecznościowe są też często źródłem rozrywki. Często zamiast wyświetlać tylko treści związane z naszymi znajomymi, idolami czy też grupami zainteresowań, jesteśmy wręcz zasypywani śmiesznymi filmikami, które nic nie wnoszą. Zatem, tak jak już zapewne się domyślacie, grupą docelową BeReal są osoby, które mają dosyć właśnie takich sztucznie kreowanych wizerunków, jak i prostej rozrywki. Jednak BeReal, jak na medium społecznościowe, przegrywa i to znacznie w utrzymaniu uwagi użytkownika. Aplikacja ta zwyczajnie szybko może zrobić się nudna i nie ma ona narzędzi, które mogłyby zatrzymać nas na dłużej po wrzuceniu naszego posta, czy też zachęciłyby do wizyty nawet pomiędzy obowiązkową aktywnością. W mediach społecznościowych niewielki czas utrzymania uwagi użytkownika wiąże się ze stosunkowo małą liczbą wyświetlanych reklam, a w konsekwencji oznacza to niewielkie zarobki z reklam. I o ile część z Was może lubić taki minimalizm i oszczędność czasu, to pieniądz już niekoniecznie. A mimo to pieniądze są niestety niezbędne do utrzymania takiego projektu. Niewielki czas utrzymania uwagi użytkowników również buduje słabszą więź pomiędzy nim i aplikacją. A to oznacza, że gdyby BeReal stał się płatny lub zaczął oferować subskrypcje na dodatkowe funkcje, to stosunkowo niewiele osób byłoby skłonnych do płacenia za nie nie wiadomo jakich abonamentów. Jednocześnie takie opłaty mocno prawdopodobnie spowolniłyby napływ nowych użytkowników. Co więcej, sama idea autentyczności i minimalizmu mocno ogranicza możliwości implementowania jakichkolwiek dodatkowych funkcji. No bo wyobraźcie sobie, że nagle mielibyście możliwość wrzucania własnych zdjęć czy nakładania filtrów.
No przecież wtedy to nie miałoby chyba sensu. Niemniej jednak platforma ta nadrabia rutynowością. Powiadomienia przychodzą codziennie oraz do dyspozycji mamy kalendarz ze wspomnieniami z wcześniejszych dni. Dzięki temu kreuje się nawyk, który może pomóc twórcom w zatrzymaniu użytkowników na dłużej. Jak pewnie się domyślacie, sama idea, jaka stoi za BeReal, została bardzo szybko przechwycona przez innych dużych graczy na rynku. Jakiś czas temu TikTok wprowadził swoją odpowiedź, jednak spotkała się ona z wątpliwym odzewem. Zapewne w międzyczasie możemy spodziewać się też kolejnej kopii BeReal wewnątrz innych istniejących mediów społecznościowych, np. Instagrama. Niemniej jednak, nawet jeżeli BeReal nie stanie się popularny tak jak inne platformy, to i tak już w tym momencie zrobił dużo dobrego. Mianowicie przede wszystkim wskazał, że wśród ludzi istnieje ogromny popyt na autentyczność. Zatem nawet jeśli BeReal upadnie, czego nie życzę, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że zobaczymy również inne odpowiedzi, inne podejścia do stworzenia platformy o podobnych założeniach. Co prawda jest już po Black Friday, ale to nie koniec promocji, bo już jutro Cyber Monday, a najlepsze promocje możecie zobaczyć w jednym miejscu na stronie hotdeale.pl, także serdecznie Was tam zapraszam. Możecie zobaczyć, co tam dzisiaj ciekawego, w jakiej cenie jest. Link w opisie. A tak swoją drogą wzrost popularności takiej aplikacji zapoczątkował kolejną falę dyskusji na temat szkodliwości popularnych mediów społecznościowych, a tych nigdy za wiele. Oczywiście mam na myśli dyskusję na ten temat, a nie że mediów społecznościowych. A w dyskusji możecie pozostać wy również z nami, komentując nasze filmy czy subskrybując kanał, do czego was serdecznie zapraszam. Możecie także sprawdzić naszego Discorda. I już na sam koniec pozostawię was z pewną myślą. Czy nie lepiej byłoby po prostu spotkać się ze znajomymi, porozmawiać i przeżywać rzeczy na żywo, niż wymyślać kolejne aplikacje, które zmuszają nas do pozostawania w kontakcie? Tak jak powiedziałem, zostawiam Was z tą myślą. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i sprawdźcie nasz film, w którym Szakal opowiadał, do czego służy funkcja Wi-Fi w pralce.